Słuchajcie, moi drodzy, tak na szybciutko, już jest jarzmo wyczyszczone. Tak to właśnie wygląda. Zobaczycie u siebie pewnie, jak długo jest nic nie robione. Będziecie mieli takie yy, grudki, narosty takie. To będzie rdza, która się dość mocno wgryzła w ten yy, element jarzma i usunięcie samym papierem ściernym albo szczotką nic nie daje, dlatego ja osobiście używam frezów. Ewentualnie jak ktoś ma pilnik, to pilnik nie pobawić się. Tak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o czystość. Tak powinno to wyglądać. Ja stosuję jeszcze do tego odpowiednie pasty, czyli tutaj, żeby nie uszkodzić, tutaj te powierzchnie, gdzie się poruszają klocki, delikatnie smarem. Przekrój C R C, Bosch, C R C, yy, Teroson i Permatex ceramiczny, ten taki fajny fioletowy, specjalna pasta, smar. Tego używam, tego stosuję, to są specjalne smary właśnie typowo do takich czynności. I tak jak powiedziałem, yy, dokładnie wyczyszczone do takiego stanu, jak tu widać. Troszkę to schodzi, no ale niestety nie ma innej możliwości, żeby to było zrobione dobrze. Delikatnie smarujemy. Yy, ja osobiście, może to jest jakieś skrzywienie, ale jeszcze w swoim samochodzie przed zimą wyciągam praktycznie mm, zacisk, w sensie, że jest cały szczelny, połączony z układem, ale wyciągam klocki, czyszczę jarzma, smaruję i to samo robię po zimie. Podtłoczek, y, odpowiedni smar, za każdym ra-, y, razem co roku wyciągam, nic się nie dzieje, żadnej korozji, nic nie ma, wszystko ładnie chodzi, także polecam przyłożyć się do tego. Tak jak powiedziałem, te zasady funkcjonują niezależnie od tego, jaka marka samochodu jest. Y, I chyba tyle. Później Wam pokażę, jak poradzić sobie z tłoczkiem, jak to wszystko dokładnie zrobić, żeby było dobrze.